W dzisiejszym meczu będzie dziesięciu najlepszych zawodników naszej planety bezpośrednio na jednym boisku.
El Clasico dziś debiutuje Victor Valdes w bramce Barcelony. W obronie od prawej strony numer dwa Dani Alves, trzy Gerard Piqué, numer osiem z przodu Pedro siedemnaście, Leo Messi dziesięć, dziewięć Alexis i Real Madryt, Iker Casillas w bramce, w obronie Arbeloa numer siedemnaście, Albiol numer osiemnaście, Sergio Ramos numer cztery, Aragończyk z Saragossy rozpoczyna to spotkanie.
Iniesta numer osiem, Javier Mascherano. czterdziestoletni Fabio Coentrao.
Już na linii pola karnego, wypchnięta teraz troszeczkę Barcelona do tyłu, ale to zupełnie Barcy nie przeszkadza. Piqué z dystansu, nie przypominam sobie, aby strzelił w ten sposób gola, ale próbę na ligowym, ale też o tej determinacji, z jaką Real potrafił Messiego zatrzymywać. Dani Alves, płaska piłka i Messi nie ma gola! Z miejsca, spod siebie, jest taki niesygnalizowany od razu szybki.
Do pola karnego to też jest coś niespotykanego. Też wie, że jest bardzo trudne jego kolegom z defensywy.
Messi, już ta piłka powędrowała szybciej. Messi jest na linii pola karnego. Messi jeszcze raz dziubnął i strzelił, patrzył tylko Iker Casillas, modląc się przez chwilę, aby piłka minęła bramkę. Benzema. Przy nim Busquets pokazał nawet, jakby w ogóle nie musiałem go dotykać, żeby zabrać piłkę. Alexis, Pedro, Pedro i broni Iker Casillas. To i tak za mało, żeby, żeby tutaj zrobić coś ciekawego już w samym polu karnym.
Widzieliśmy tu
Barcelona. Iniesta. Iniesta. Cóż za piękny dribbling i Xavi nad bramką Casillas.
bardzo wiele strzałów z tego środkowego sektora boiska z dwudziestu metrów. Była próba, możliwość do zagrania takiego krótkiego rzutu rożnego między Callejonem. Nie skorzystali z tego.
Jest dobra piłka i jest bramka! jeden do zera Cristiano Ronaldo. pięćdziesiąt.
Ronaldo znów na ustach nie tylko całej Hiszpanii, ale i całego świata, bo tak jak powiedziałeś, ustanowił swój rekord.
Jak nie strzelał w klasykach, to nie strzelał. Jak zaczął, to strzelaj to fest. To jest siódmy gol. Proszę sobie wyobrazić, że z tych siedmiu goli czwarty na Camp Nou, dwa na Santiago Bernabeu, jeden na Mestalla w wygranym finale Pucharu Królów.
Za nim nie miał szans na to, żeby wyprzedzić Ronaldo. Także y, wielkie słowa uznania i dla Ozila za to, co zrobił.
Uwaga, bo jest odpowiedź Barcelony. jeden do jednego. Długi cross, brak koncentracji. Pedro pojawił się tam idealnie za linią obrony. Odpowiedź. Od...
Co teraz myśli Mourinho po tym wszystkim?
Co za podanie Mascherano.
Nie było spalonego idealnie w linii z Coentrao, był Pedro.
Skleił tę piłkę Pedro Rodriguez. Jakby tam miał jakiś faktycznie klej na czubku buta. Poprowadził ją dosłownie metr i od razu pokonał Ikera Casillasa. jeden jeden.
Cudowne przyjęcie tej piłki od razu wprost w kierunku bramki, tak żeby w drugim kontakcie oddać strzał po, w okolice dalszego słupka.
Z nadzieją Özil, ale sędziowie gry nie przerwają.
Bez szans.
Piqué do prawej strony, nabiera tempa gra Barsy, Xavi, Piqué. Dość nieoczekiwanie znalazł się na spalonym.
Tak, mieliśmy w tym meczu, nie mieliśmy remisu przez półtorej minuty.
Busquets, Piqué. Messi, pojawia się Dani Alves, podanie w tempo, nie ma spalonego. Dani Alves zrobił tam ruch w polu karnym, Iniesta nabiega, Alexis! Gdzie jest piłka? Jest poza bramką. Naciskany Arbeloa przez Alexisa, to zdaje się został... Ale w ataku Barcelona, teraz coraz ciężej zatrzymać Messiego. Dani Alves wziął na zamach Coentrão, Dani Alves przeskoczył nad piłką Messi, nie ma bramki. Będzie rzut rożny.
Zasługuje na najwyższe słowa uznania.
sześćdziesiąta druga minuta, rzut rożny. Xavi, dobra wysokość! I tam potrafią świetnie wyjść do tej piłki. Ale ożywiają się trybuny, bo teraz, teraz naprawdę jest na co popatrzeć. Dani Alves. Proszę popatrzeć, gdzie znalazł się Iniesta teraz. Po tej akcji pan Clos Gomez pokazuje rzut karny.
Rzut karny!
Jedenastkę w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Argentyńczyk będzie próbował pokonać Casillasa. Patrzymy, Iniesta. No i złapany tutaj nogami, nie ma żadnych wątpliwości. Ścięty przez kolegę z reprezentacji Andres Iniesta.
Ale ile tutaj mamy w tym meczu takich zwodów at- piłkarzy atakujących właśnie na taki zakos, na zamach.
Stegenem pojedynek w towarzyskim meczu z Niemcami. Jak będzie teraz? siedemdziesiąta minuta spotkania. Leo Messi kontra Iker Casillas. Leo Messi. Messi. Messi! dwa do jednego dla Barcelony. Leo Messi, czternasty gol. Nie grał w Copa America, miał długie wakacje. No, nie grał, bo nie było tego turnieju, miał długie wakacje, nie było żadnych e, dodatkowych meczów, dodatkowych wysiłków. Mówią wszyscy w Barcelonie, Messi był świetny w poprzednim sezonie, to teraz zobaczycie, jaki będzie.
Mówiłeś, że miał wakacje. Nie zdarzyło się od bardzo dawna, żeby Messi miał już A trzydzieści.
Xavi. Już Barcelona chętna do tego, aby strzelić następnego gola z dystansu. Niecelnie Xavi. Nic lepszego w Barcelonie po Guardioli nie mogło się zdarzyć, jak to, że trenerem został Vilanova. Iniesta, cóż za akcja Iniesty! Xavi! Iniesta i Xavi! osiem i sześć, w kadrze odwrotnie, sześć i osiem, ale oni rozumieją się. Potem, potem zaczęła się remontada. Złamana to i linia, został Arbeloa, w tempo zagranie Iniesty.
Ileż to już było takich bramek, ile takich podań Iniesta, Xavi, Xavi, Iniesta. No, kolejna akcja. Real jakby zapomniał, że na Barcelonie nie można grać wysoko, nie można grać otwartego futbolu, bo to kończy się tak, jak się kończy w ich przypadku.
Ta bramka na jeden zero, którą zdobył Ronaldo, być może w jakiś sposób natchnęła nowego ducha walki, ale też uśpiła czujność piłkarzy Realu w grze defensywnej, bo teraz widzimy, nie ma asekuracji Alonso, nie ma asekuracji Khediri, ci wszyscy zawodnicy są na połowie Barcelony, a Iniesta i Xavi tylko czekają.
Gomez stanęli piłkarze Realu. Pozwolili przejść tutaj e, Gerardowi Piqué. On e, przechodzi pod bramkę, a Messi broni jego strzał. Iker Casillas, już mogło być cztery do jednego.
Ale zobaczmy, nie było stałego fragmentu gry, a Piqué był w polu karnym na tą dobitkę po strzale Messiego.
Oj, od razu też szybki powrót Adriano. Cóż za błąd Wiktora Valdesa. Pusta bramka i gol. Gol, którego strzela Angel Di Maria. Mogło być cztery do jednego. Jest trzy do dwóch. Jakież emocje do samego...
Nieodpowiedzialne zupełnie zachowanie.
Valdes.
Przepraszam, Valdes, przepraszam.
Wiktor Valdes, patrzymy. No i coś niesamowitego. Taki błąd. Jakżeż kosztowny. A był spokojny Adriano, odegrał tę piłkę, nawet pokazał się do boku. Wiktor Valdes miał tutaj kilka możliwości. Wystarczyło, że tę piłkę przetrzymał. Wystarczyło, że na chwilę mu odskoczyła. Od razu tam wykorzystał to Angel Di Maria.
Przyjął sobie zewnętrzną częścią stopy, to też jest niespotykane, żeby pod presją przeciwnika, bo przecież Di Maria na niego szedł do środka boiska czy, na, czy, na, czy poza boisko.
Na oślep.
Oni zawsze są nauczeni od najmłodszego tego, żeby grać do swoich partnerów.
trzy do dwóch Barcelona wygrywa pierwszy mecz o Superpuchar Hiszpanii. Rewanż za sześć dni w Madrycie. Sprawa jest absolutnie otwarta, chociaż przez kilka minut wydawało się, że Barcelona ma wszystkie karty w ręku. Ale ten wynik, ten